Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie prosto z Opola, gdzie Wisła Kraków dzisiaj podejmie na wyjeździe właśnie drużynę Odry Opole. No i bez wątpienia to Wisła jest faworytem tego starcia. Osobiście też jako kibic Wisły Kraków mam nadzieję, że to spotkanie zakończy się trzema punktami i będziemy mogli świętować no, czwartą wygraną z rzędu. Tak prezentuje się stadion, no bardzo okazale. Możecie też szczegółowo zobaczyć, jak on się prezentuje na moim Twitterze, tam dokładny filmik, jak ten stadion wygląda, ale naprawdę wygląda zacnie, no jak na to, co Odra Opole prezentuje, szczególnie w pierwszej lidze i walczy o to utrzymanie, no to stadion jest naprawdę okazały. Ja w tym meczu typuję zwycięstwo Wisły dwa do jednego. Zobaczymy, jak czy Angel Rodado tutaj wystąpi w pierwszym składzie. Jeszcze składów nie widziałem, chociaż chyba za moment powinny się pojawić. Ja tutaj liczę na dublet zdecydowanie Angela Rodado w tym spotkaniu. Jak to się zakończy? No mam nadzieję, że bez niespodzianek. Spodziewam się cofniętej Odry, ofensywnego futbolu w wykonaniu krakowskiej Wisły, no ale będzie to pewnie murowanie bramki w wykonaniu drużyny z Opola, więc nie będzie łatwo, a też drużyna z Opola, przypomnijmy, nie wygrała tutaj od sierpnia, dwudziestego pierwszego sierpnia chyba dokładnie nawet ze Stalową Wolą, więc to jest ponad osiem meczów bez zwycięstwa. No miejmy nadzieję, że ta dzisiejsza pasa zostanie tutaj przez Wisłę podtrzymana i Odra będzie musiała na to zwycięstwo czekać dużo, dużo, dużo więcej. Myślę, że Odra mimo wszystko ma tutaj więcej argumentów, by się utrzymać niż takie zespoły jak Warta Poznań, czy Kotwica Kołobrzeg, czy Chrobry Głogów. No tutaj mniej więcej to się rozkłada podobnie, no ale czy Stalowa Wola, czy Pogoń Siedlce raczej tutaj tych argumentów mają mniej, chociażby też gorszą kadrę, czy postać trenera na, na pewno Jarosława Skrobacza sporo tutaj robi. Zobaczymy, no liczę na mimo wszystko dobre spotkanie, no bo nie na darmo mam nadzieję tutaj z Krakowa się dostałem, a wy już czekajcie na podsumowanie dokładnie tego spotkania, no bo za chwilę ono oczywiście się pojawi, chociaż wiemy, że minie od tego czasu teraz, kiedy to nagrywam, dosyć sporo. dwa jeden, pamiętajcie, oby się to sprawdziło. Wisła Kraków pokonuje dwa do jednego Odrę Opole. No nie było to nadzwyczaj dobre spotkanie, czy to w wykonaniu Wisły Kraków, czy Odry, no ale znowu kolejny mecz przepchnięty przez Wisłę, bo to jest czwarta, czwarte zwycięstwo z rzędu w wykonaniu Białej Gwiazdy. Bramka Rafała Mikulca po pięknym stałym fragmencie gry, który posyłał Kacper Duda w pole karne, czy też ta akcja, którą przechwycił Rafał Mikulec przy bramce na dwa do zera. Tam Angel Rodado się świetnie odnalazł w polu karnym, wykończył, no i pokazał Łukaszowi Zwońskiemu, jak kończyć sytuację i dzięki temu Wisła pokonała Odrę, wywożąc stąd trzy punkty. Kolejny przystanek to R dwadzieścia dwa i Pogoń Siedlce. No idzie ta seria całkiem nieźle Wiśle, coś czego dawno nie widzieliśmy, więc ja też przede wszystkim się bardzo z tego cieszę. No sama Odra na pewno postawiła się mocno w tym spotkaniu i ten gol, który zdobyli, no to jest ewidentny błąd Patryka Letkiewicza, tutaj nie ma o czym dyskutować, absolutnie zachował się katastrofalnie, nie może się mu taki błąd przytrafić. Czyżycki tam oddawał strzał, no nie widziałem jeszcze dokładnie powtórek czy tych, tej sytuacji, natomiast no absolutnie to jest gol na konto Patryka Letkiewicza. Nie wiem, czy to może nawet nie być uznany gol samobójczy, no bo nie jestem w stu procentach przekonany, czy to szło w bramkę. No musiałbym to jeszcze obejrzeć, natomiast no skandalicznie zachował się tam Patryk Letkiewicz. Jak go chwalimy, to chwalimy za ostatnie mecze tutaj. Absolutna katastrofa, co zrobił. No chwalić na pewno trzeba Rodado, Rafała Mikulca, który pracował w tym spotkaniu, Kacper Duda, który wykonał świetny stały fragment gry. Mi się w pierwszej połowie przede wszystkim też podobał Czapliński, szczerze powiedziawszy, za, za zaangażowanie. Obrońcy Odry grali dobrze do czterdziestej minuty, kiedy trzeba było już później piłkę z siatki w czterdziestej drugiej minucie wyjmować. No trzy punkty są tutaj najważniejsze, to się przede wszystkim liczy. Za moment też konferencja prasowa Mariusza Jopa, pewnie też jakieś pytanie uda się zadać i coś odpowiedzieć i coś Mariusz Jop odpowie na tę grę, która nie była idealna, natomiast ja wolę zdecydowanie te, te trzy punkty i tę taką grę w wykonaniu Białej Gwiazdy, niż żeby Wisła była nieskuteczna, grała dobrze i znowu na przykład zaliczyła remis, czy dwa mecze wygrywała, a później przegrywała.
Szanowni Państwo, dzisiaj zero punktów, ale życzę wszystkim wesołych świąt i spotykamy się w środę po świętach na kolejnym spotkaniu na I T A K Arenie. Naszym rywalem będzie drużyna Stali Rzeszów. Wracajcie bezpiecznie do domu i widzimy się w komplecie w środę po świętach.
Taka seria jest bardzo cenna, no i teraz przed Wisłą bardzo ważne spotkania. Myślę, że ten kluczowy z Wisłą Płock będzie też w Krakowie. Bezpośredni może to być mecz o miejsce nawet trzy cztery, a wiemy, że to miejsce trzy cztery da mecz półfinałowy u siebie. A jest to jednak przewaga nad rywalem, czy to byłoby, czy to byłaby drużyna G K S-u Tychy, Miedzi Legnica, ktokolwiek, no to ta przewaga własnego boiska jest naprawdę bardzo, bardzo cenna. Na pewno też te wrzutki niektóre były wśród Wiślaków dzisiaj lepsze. Stałe fragmenty gry, nie tylko ten jeden Kacpra Dudy mi się podobał, ale było mnóstwo chaosu, niedokładności. Jestem ciekaw też, ile Wisła tutaj miała strat w tym spotkaniu, no bo niedawno zresztą podawałem taką statystykę, sto trzydzieści pięć strat Wisła miała, to był najgorszy wynik w sezonie, no i od bardzo dawna Wisła taki, takiej ilości nie miała. Dzisiaj też tej, tych strat było niezwykle dużo, mam wrażenie, że mniej, no ale poza tymi dwoma golami i konkretami, które Wisła tutaj e, wprowadziła, no to, no to tyle z tych pozytywów. Myślę, że tu nie ma co też przesadnie Wisły pompować i e, mówić, że to trzecie, czwarte miejsce na pewno będzie, bo do tego przekonania nie mam, ale to, że będzie to przejść, przekonanie mam. Też dzisiaj mecz Termaliki Z Polonią, który jest dla Wisły istotny, no i tu przydałoby się zwycięstwo Termaliki czy remis Polonii. I trzymam za to kciuki, żeby tutaj Termalica wygrała to spotkanie, no bo o awansie bezpośrednim absolutnie nie mówię, na to Wisły raczej yy, nawet na pewno nie stać, liczy się tylko ta walka o czołowe lokaty. Dziękuję Wam serdecznie za ten meldunek i mam nadzieję, że po części Wam ten materiał się spodobał. Mam nadzieję, że słychać mnie w miarę i tak nieźle, bo ta muzyka tutaj bardzo, bardzo głośna, no ale nie ma tutaj za bardzo lepszych warunków, by ten materiał w tym momencie zrobić. Dziękuję, Tobiasz Pawelski kłania się z Opola i do zobaczenia w kolejnych materiałach.